niewytłumaczalnego pokoju po uświadomienie sobie Bożej obecności poprzez innych ludzi. Znaki te są dowodem Bożej miłości i troski. Zostań z nami do końca, a dostrzeżesz te znaki w swoim życiu. Będzie to nie tylko nauka, ale także podróż duchowej więzi i odnowy. Znak 1. Odczuwanie Jego obecności. Odczuwanie obecności Boga jest jednym z najgłębszych znaków Jego towarzystwa w naszym życiu. Ale co tak naprawdę oznacza uświadomienie sobie tej obecności? Nie chodzi tylko o cudowne lub wspaniałe chwile. Często objawia się ona po cichu, jak powiew pokoju, pośród zgiełku codziennego życia. Ojca Pio intensywnie doświadczał tej boskiej obecności. Relacjonował, że odczuwał Bożą miłość nawet w najtrudniejszych chwilach, takich jak ból fizyczny i duchowy. Ta percepcja nie była owocem czegoś nadzwyczajnego, ale wiary, która potrafiła rozpoznać Boga w małych rzeczach, w świcie nowego dnia, w cieple szczerej modlitwy lub w sile, która pojawia się w obliczu wyzwań. Ty również możesz rozpoznać ten znak. Pomyśl o chwilach, w których pomimo trudności odczuwałeś niewytłumaczalną pogodę ducha. Być może było to w chwili modlitwy lub nawet w chwili ciszy, kiedy twój umysł zdawał się mówić: wszystko będzie dobrze. Ten wewnętrzny spokój jest wyraźnym odzwierciedleniem Bożej obecności, ponieważ Bóg jest źródłem pocieszenia i bezpieczeństwa. Ojca Pio uczy nas, że tę percepcję można kultywować. W jaki sposób? Poprzez nieustanną praktykę modlitwy i zaufania Bogu. Przeznaczając każdego dnia czas na rozmowę z Nim, otwierasz swoje serce i stajesz się bardziej otwarty na rozpoznawanie Jego obecności. Znak 2. Poprzez Jego Słowo. Kolejnym potężnym znakiem Bożej obecności jest Jego Słowo. W Biblii znajdujemy wskazówki, pocieszenie i odpowiedzi na najtrudniejsze życiowe sytuacje. Czytanie Pisma Świętego jest jednym z najwyraźniejszych sposobów, w jaki Bóg przemawia bezpośrednio do nas. Ojca Pio miał głęboką więź ze Słowem Bożym i często używał go do medytacji, poszukiwania mądrości i prowadzenia. W listach do wiernych korzystał z nauk Biblii jako głównego źródła, ponieważ wiedział, że można tam znaleźć prawdziwą Bożą mądrość. Słowo Boże to nie tylko tekst historyczny, to dialog między Stwórcą a tobą. W chwilach zwątpienia może zaoferować odpowiedzi, których się nie spodziewałeś. Na przykład w psalmach można znaleźć pocieszenie, w Ewangeliach nadzieję, a w listach świętego Pawła praktyczne wskazówki dotyczące życia wiarą.
Jedną z praktyk zalecanych przez ojca Pio jest medytacja nad krótkimi wiernych. Czy kiedykolwiek miałeś doświadczenie otwierania Biblii i znajdowania wersetu, który wydawał się dostosowany do twojej sytuacji? To nie przypadek. To Bóg przemawia do twojego serca. On używa swojego słowa, aby pocieszać, poprawiać i inspirować. Kiedy czytasz uważnie i z modlitwą, Pismo Święte ożywa, tak jakby każda wiadomość była napisana dla ciebie. Ojca Pio przypomina nam, że aby słuchać Boga, musimy poświęcić czas na tę lekturę z pokorą i wiarą. Zwykł mawiać, że nawet w swoich fragmentami Pisma Świętego. Wybierz werset i rozmyślaj nad nim przez cały dzień. Zadaj sobie pytanie, co Bóg chce mi powiedzieć przez to przesłanie. To proste ćwiczenie może otworzyć ci oczy na to, w jaki sposób Bóg jest obecny w twoim życiu. Znak trzech. Poprzez ludzi Bóg często objawia się poprzez ludzi wokół nas. Ojca Pio wierzył, że ludzkie interakcje mogą być kanałami Bożej łaski i zawsze zachęcał wiernych, by byli uważni na słowa i czyny tych, którzy ich otaczają. Ile razy ktoś powiedział ci dokładnie to, co potrzebowałeś usłyszeć w trudnym momencie? A może otrzymałeś nieoczekiwaną pomoc właśnie wtedy, gdy najbardziej jej potrzebowałeś? Te spotkania nie są zwykłymi zbiegami okoliczności. Bóg używa ludzi jako narzędzi do okazywania swojej troski, miłości i przewodnictwa. Ojca Pio miał dar rozpoznawania, kiedy ktoś był używany przez Boga. Dzielił się historiami wiernych, którzy dzięki prostym radom lub gestom zostali poprowadzeni do życia w większej wierze. Nauczał również, że praktykując miłosierdzie, możemy stać się Bożymi narzędziami dla innych. Pomyśl o ludziach w swoim życiu, którzy przynieśli ci słowa pocieszenia, mądrości lub zachęty. Być może byli to członkowie rodziny, przyjaciele, a nawet nieznajomi. Te chwile przypominają nam, że Bóg nigdy nas nie opuszcza i zawsze wysyła znaki swojej obecności. Co więcej, interakcje z innymi ludźmi mogą również uczyć nas ważnych lekcji. Nawet wyzwania w relacjach mogą być okazją do duchowego wzrostu. Jak powiedział ojca Pio, cierpliwość wobec innych jest formą świętości. Aby rozpoznać ten znak, ważne jest, aby być uważnym i wdzięcznym. Zamiast ignorować gesty życzliwości lub słowa mądrości, przyjmij je jako boskie dary. W ten sam sposób staraj się być światłem w życiu innych, pozwalając Bogu działać przez ciebie. Pamiętaj, każda osoba, która staje na twojej drodze, ma swój cel. Niektórzy przynoszą błogosławieństwa, inni lekcje.
Wszyscy w jakiś sposób są częścią Bożego planu dla twojego życia. Znak 4. Dzięki intuicji jednym z najbardziej subtelnych i potężnych znaków, że Bóg jest z tobą, jest twoja intuicja. Ojca Pio często mówił o znaczeniu słuchania tego, co Bóg wkłada w nasze serca. Ile razy miałeś silne przeczucie tego, co powinieneś zrobić, nawet nie wiedząc, skąd to przekonanie pochodzi? Być może przeczuwałeś, że coś jest nie w porządku i podążając za tym instynktem, uniknąłeś trudnej sytuacji. A może wręcz przeciwnie, poczułeś impuls do działania w pozytywny sposób, na przykład pomagając komuś lub podejmując decyzję, która wydawała się trudna, ale ostatecznie przyniosła pokój. Ojca Pio nauczał, że aby rozpoznać obecność Boga w intuicji, konieczne jest pielęgnowanie czystego serca i otwartego umysłu. Wymaga to modlitwy, refleksji i zaufania. On sam w pełni ufał temu boskiemu przewodnictwu i zachęcał swoich naśladowców, by robili to samo. Intuicja jest szczególnie ważna w chwilach zwątpienia lub niepewności. Kiedy czujesz się zagubiony, ten wewnętrzny głos może być środkiem, za pomocą którego Bóg wskazuje ci drogę. Nie krzyczy, to szept, który wymaga spokoju i ciszy, aby zostać usłyszanym. Dlatego Ojca Pio nalegał na praktykowanie wewnętrznej ciszy, odcinając się od rozpraszających bodźców, aby wyraźnie usłyszeć głos Boga. Pamiętaj, że ta boska intuicja zawsze promuje dobro, pokój i harmonię. Jeśli wewnętrzne uczucie prowadzi cię do działania z miłością, hojnością lub współczuciem, najprawdopodobniej jest to znak od Boga. Zwracając uwagę na te impulsy, wzmacniasz swoje duchowe połączenie i odkrywasz cel, jaki On ma dla twojego życia. Znak 5. Poprzez okoliczności Bóg objawia się również poprzez okoliczności, których doświadczamy na co dzień. Ojca Pio często podkreślał, że nic nie dzieje się przypadkiem i że w każdym wydarzeniu naszego życia Bóg pozostawia ślad swojej obecności. Czy to w trudnościach, czy w błogosławieństwach, On zawsze działa dla naszego dobra. Być może ostatnio napotkałeś przeszkodę, coś, co początkowo wydawało się problemem, ale ostatecznie okazało się okazją do wzrostu. A może doświadczyłeś chwili radości, która przyszła niespodziewanie, takiej jak ponowne spotkanie z ukochaną osobą lub osiągnięcie, które wydawało się niemożliwe. Te wydarzenia są Bożym sposobem na pokazanie nam, że On sprawuje kontrolę, nawet jeśli nie jesteśmy w stanie tego od razu zrozumieć.
Ojca Pio często radził wiernym, by postrzegali trudności jako próby wiary i okazję do zbliżenia się do Boga. Mawiał, krzyż jest drogą do nieba. Oznacza to, że nawet w czasach cierpienia Bóg jest obecny, kształtując nasz charakter i prowadząc nas ku wyższemu celowi. Błogosławieństwa są również wyraźnymi znakami Bożej obecności. Kiedy otrzymujesz coś, czego się nie spodziewałeś, na przykład zwycięstwo, uzdrowienie, a nawet chwilę spokoju pośród chaosu, przypomina ci to, że Bóg troszczy się o każdy szczegół twojego życia. Aby rozpoznać Boga w okolicznościach, konieczne jest uważne i wdzięczne spojrzenie. Zacznij postrzegać każde wydarzenie, duże lub małe, pozytywne lub trudne, jako część Bożego planu. Zadaj sobie pytanie, czego Bóg próbuje mnie tutaj nauczyć? Jak mogę wykorzystać to doświadczenie, by wzrastać duchowo? Kiedy przyjmiesz tę perspektywę, odkryjesz, że nawet najprostsze, najbardziej rutynowe chwile mogą być dowodem Bożej obecności, przypomnieniem, że On nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. Jeśli ten film poruszył Twoje serce i pomógł Ci rozpoznać znaki Bożej obecności w Twoim życiu, koniecznie podziel się tym przesłaniem z innymi. Wiele dusz może znaleźć pocieszenie i duchową odnowę, poznając te boskie znaki. Skorzystaj również z okazji, aby polubić ten film i zasubskrybować kanał, aby nadal otrzymywać inspirujące i wzbogacające wiarę treści. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, jak Bóg objawia się w Twoim życiu? Często szukamy wielkich znaków i zapominamy, że Bóg działa w drobnych szczegółach codziennego życia. Ojca Pio ze swoją głęboką duchowością uczy nas, że Bóg jest zawsze obecny, ale to od nas zależy, czy nauczymy się dostrzegać Jego działanie. W tym filmie poznamy 5 znaków, że Bóg jest z Tobą. Znaków, które gdy zostaną rozpoznane, mogą zmienić sposób, w jaki żyjesz i wzmocnić Twoją wiarę. Od poczucia, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy Bóg nadal ostrzega nas poprzez Biblię? Ojciec Pio, znany ze swojej głębokiej duchowości i zdolności rozeznawania, przypomina nam, że Bóg nadal wysyła wiadomości do swoich dzieci. Pytanie brzmi, czy zwracamy uwagę na te znaki, czy je ignorujemy? W tym filmie poznamy 5 znaków ostrzegawczych z Biblii, które pozostają tak samo aktualne dzisiaj, jak w czasach starożytnych. Są to ostrzeżenia, które jeśli zostaną rozpoznane, mogą zmienić naszą więź z Bogiem.
przynosząc więcej pokoju i kierunku w naszym życiu. Wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś mógł zidentyfikować te znaki w swoim codziennym życiu, rozumiejąc wiadomości, które Bóg wysyła specjalnie dla ciebie. Od małych gestów po wielkie wydarzenia, znaki te przypominają o boskiej miłości i trosce. Pozostań z nami, gdy rozwikłamy te 5 biblijnych znaków i pokażemy Ci, jak zastosować je w swojej rutynie, wzmacniając swoją wiarę i duchową wędrówkę. To, czego za chwilę się dowiesz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz Bożą obecność w swoim życiu. Biblia jest pełna przykładów na to, jak Bóg używał znaków, aby komunikować się z ludzkością. Od Starego Testamentu po Nowy znaki te służyły jako ostrzeżenia, wskazówki i przypomnienia o boskiej opiece. Jednak wraz z upływem czasu wiele osób zaczęło postrzegać te relacje jako odległe historie, oderwane od współczesnej rzeczywistości. Prawda jest jednak taka, że Bóg się nie zmienił. Tak jak przemawiał do patriarchów, proroków i uczniów, tak nadal prowadzi nas dzisiaj. Ojciec Pio był wielkim orędownikiem tej idei, nieustannie potwierdzając, że Bóg jest obecny w każdej chwili naszego życia, czy to poprzez okoliczności, ludzi, czy nawet w ciszy modlitwy. Wielu z nas stoi w obliczu duchowego odłączenia. Pośpiech, technologiczne rozproszenia i codzienne zmartwienia mogą uczynić nas niewrażliwymi na głos Boga. Ten brak uwagi na Boże znaki sprawia, że tracimy cenne okazje do duchowego wzrostu i ukierunkowania. W tym filmie nie chodzi tylko o rozpoznawanie znaków. Jest to zaproszenie do ożywienia duchowej wrażliwości. Spójrzmy na Biblię świeżym okiem, ucząc się, że te 5 znaków ma takie samo zastosowanie dzisiaj, jak w czasach Mojżesza, Dawida czy Pawła. Teraz, gdy rozumiemy już znaczenie łączenia nauk biblijnych ze współczesnym życiem, zbadajmy 5 znaków i nauczmy się je rozpoznawać. Znak 1. Głos sumienia. Czy kiedykolwiek czułeś wewnętrzny niepokój po podjęciu decyzji? To dręczące uczucie, że coś jest nie tak. Biblia uczy nas, że sumienie jest jednym z najwyraźniejszych sposobów, w jaki Bóg komunikuje się z nami. Jest jak duchowy kompas, który ostrzega nas, gdy zbaczamy z właściwej ścieżki. Dawid w Starym Testamencie jest tego dobitnym przykładem.
Po popełnieniu poważnych błędów, takich jak epizod z Batszebą, Dawid został skonfrontowany z własnym sumieniem, co doprowadziło go do prawdziwej skruchy. W Psalmie 51 widzimy głębię jego skruchy, gdy woła o przebaczenie i oczyszczenie. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie ducha niezłomnego. Dziś głos sumienia nadal jest niezbędnym przewodnikiem. Ilekroć poczujesz niepokój lub wezwanie do refleksji nad swoimi działaniami, zatrzymaj się i posłuchaj. Może to być znak od Boga, który prosi cię o ponowną ocenę swoich wyborów. Znak dwu, nieoczekiwane wydarzenia. Niektóre sytuacje w naszym życiu wydają się pojawiać znikąd, nagłe zmiany, nieoczekiwane straty, a nawet spotkania, które wydają się zbiegiem okoliczności. W rzeczywistości wydarzenia te mogą być wyraźnymi znakami, że Bóg próbuje nas poprowadzić lub ostrzec. Pomyślmy o historii Jonasza. Bóg wezwał go do głoszenia w Niniwie, ale Jonasz uciekł w przeciwnym kierunku. Jednak nieoczekiwane wydarzenie, połknięcie przez wielką rybę, zmusiło go do przemyślenia swoich wyborów i skłoniło do wypełnienia Bożego wezwania. To wydarzenie nie było karą, ale okazją do zmiany kierunku. Dziś również nieoczekiwane wydarzenia mogą być wykorzystane przez Boga, aby nas czegoś nauczyć lub zmienić nasz kurs. Być może ta stracona okazja lub opóźnienie ma większy cel, którego jeszcze nie rozumiemy. Praktyczne zastosowanie. W obliczu nieoczekiwanego momentu zadaj sobie pytanie, czego Bóg próbuje mnie nauczyć? Zamiast reagować rozpaczą, spróbuj dostrzec boski cel kryjący się za tą sytuacją. Znak trzech. Sny i wizje. Od czasów biblijnych i na długo przed nimi Bóg wykorzystywał sny i wizje do przekazywania ważnych wiadomości. Józef w Starym Testamencie jest tego doskonałym przykładem. Jego sny nie tylko przepowiadały przyszłe wydarzenia, ale także służyły jako boski przewodnik w trudnych czasach. W Nowym Testamencie widzimy przykłady takie jak Józef, mąż Maryi, któremu Bóg we śnie nakazał ucieczkę do Egiptu i ochronę dzieciątka Jezus. Momenty te pokazują, jak Bóg może wykorzystać podświadomość, aby do nas przemówić, zwłaszcza gdy jesteśmy w stanie odpoczynku i otwartości. Chociaż nie każdy sen ma duchowe znaczenie, niektóre mogą być wyraźnymi znakami od Boga. Kiedy sen pozostaje żywy w umyśle i wydaje się być pełen znaczenia, może to być czas, aby zastanowić się nad tym, co reprezentuje.
Znak 4. Porady i ludzie. Czy kiedykolwiek otrzymałeś radę we właściwym czasie lub spotkałeś kogoś, kto wydawał się być we właściwym miejscu we właściwym czasie? Bóg często używa innych ludzi jako narzędzi do przekazywania nam swojej woli. W Biblii widzimy to w relacji między Mojżeszem a Jetro. Kiedy Mojżesz był przytłoczony prowadzeniem Izraelitów, Jetro, jego teść, zaoferował mądrą radę, jak delegować obowiązki. Ta rada nie tylko pomogła Mojżeszowi, ale także zapewniła skuteczniejsze przywództwo. Dziś rady przyjaciół, rodziny, a nawet nieznajomych mogą być znakami od Boga. Mogą oferować nową perspektywę, a nawet odpowiedzi na modlitwy. Znak 5. Słowo Boże spośród wszystkich znaków. Słowo Boże jest najbardziej bezpośrednie i potężne. Biblia jest czymś więcej niż zapisem historycznym. Jest żywym, ponadczasowym przewodnikiem, który przemawia do nas w każdym wieku. Jest opisywana jako lampa dla naszych stóp i światło na naszej ścieżce. Psalm 119, 105. Kiedy czytamy Pismo Święte z otwartym sercem, zdajemy sobie sprawę, że wiele wersetów wydaje się wyróżniać, przemawiając bezpośrednio do naszych obecnych okoliczności. To tak, jakby Bóg wysyłał nam osobiste wiadomości za pośrednictwem świętych stron. Ojciec Pio głęboko cenił Biblię i wierzył, że jest ona kluczem do rozeznawania woli Bożej. Często zachęcał wiernych do zanurzenia się w Słowie, nie tylko po to, by się uczyć, ale by żyć naukami w codziennym życiu. Praktyczne zastosowanie. Wyrób w sobie nawyk codziennego czytania Biblii. Zanim zaczniesz, poproś Boga, by otworzył twój umysł i serce na zrozumienie konkretnych przesłań, które chce ci przekazać. Notuj wersety, które poruszają twoje serce i zastanawiaj się, jak zastosować je w swoim życiu. Rozpoznawanie Bożych znaków w swoim życiu wymaga praktyki, uwagi i serca gotowego do słuchania. Często znaki te mogą wydawać się subtelne, ukryte pośród zakłóceń codziennego życia. Dlatego tak ważne jest kultywowanie nawyków, które pomogą ci uświadomić sobie Bożą obecność wokół ciebie. Ojciec Pio wierzył, że modlitwa jest kluczem do utrzymania więzi z Bogiem. Poprzez nieustanną modlitwę można dostosować swój umysł i ducha do woli Bożej, stając się bardziej otwartym na znaki. Zalecał również chwilę ciszy i refleksji, ponieważ to właśnie w ciszy często słyszymy głos Boga najwyraźniej.
Kolejnym ważnym krokiem jest praktykowanie wdzięczności. Rozpoznając błogosławieństwa w swoim życiu, otwierasz przestrzeń, aby zauważyć, jak Bóg działa w małych i dużych szczegółach. Zwróć też uwagę na zmiany w swojej rutynie, ludzi, którzy pojawiają się na twojej drodze i uczucia, które pozostają w twoim sercu. Rozpoznawanie Bożych znaków i odpowiadanie na nie może zmienić twoje życie w głęboki sposób, zarówno duchowo, jak i w codziennej podróży. Znaki te nie tylko dostarczają wskazówek, ale także wzmacniają więź z Bogiem i odnawiają wiarę. Kiedy postrzegasz głos sumienia, nieoczekiwane wydarzenia lub rady od ludzi wokół ciebie jako przejawy Boga, zaczynasz żyć z większym celem i intencją. Biblia wyjaśnia, że Bóg chce jak najlepiej dla swoich dzieci, a te znaki są sposobami na poprowadzenie cię w kierunku ścieżek pokoju i spełnienia. Przemiana następuje, gdy nie tylko rozpoznajesz znaki, ale także odpowiadasz na nie wiarą i działaniem. Na przykład, wyczuwając, że twoje sumienie wskazuje na konieczną zmianę, masz możliwość naprawienia błędów i duchowego rozwoju. Rozumiejąc nieoczekiwane wydarzenie jako Boże wezwanie, możesz przyjąć nowe wyzwania z ufnością, a nie ze strachem. Ojciec Pio często nauczał, że prawdziwa przemiana ma miejsce, gdy w pełni ufamy Bogu. Mawiał, módl się, czekaj i nie martw się. Taka postawa poddania się pozwala ci postrzegać znaki nie jako zniechęcające wyzwania, ale jako okazję do dostosowania się do Bożego planu dla twojego życia. W każdym momencie twojego życia Bóg próbuje się z tobą komunikować. Czy to poprzez twoje sumienie, nieoczekiwane wydarzenia, sny, ludzi wokół ciebie, czy Jego słowo. Te znaki nie są przypadkowe, są one odzwierciedleniem boskiej miłości i przewodnictwa, zawsze tam, aby pomóc ci żyć zgodnie z Jego wolą. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek ważne jest, aby zwracać uwagę na te znaki. Żyjemy w świecie pełnym rozproszeń, ale prawdziwy pokój i mądrość pochodzą ze słuchania i podążania za głosem Boga, który zawsze prowadzi nas ku dobru. Podobnie jak prorocy i święci z 30 przeszłości. Ty również możesz być prowadzony przez te boskie znaki, które mają moc głębokiej przemiany twojego życia. Poświęć więc czas na refleksję, modlitwę i rozeznanie.
Każdy rozpoznany znak będzie okazją do duchowego wzrostu i zbliżenia się do Boga. W ten sposób Twoje życie będzie naznaczone większym pokojem, kierunkiem i celem. Pamiętaj, że Bóg zawsze przemawia, ale to od Ciebie zależy, czy zwrócisz na to uwagę. Niech Boże znaki staną się wyraźne i przemieniające w Twoim życiu.